Dzień dobry panny i to jest wasze czytanie na pobyt Słońca w znaku Skorpiona, czyli od dwudziestego czwartego października do dwudziestego trzeciego listopada. Muszę wam powiedzieć, że ja ym, staram się przejść przez życie z poczuciem humoru, które mnie już od wielu, wielu em, trudnych sytuacji wybawiło. I najczęściej spodziewam się, że kiedy to poczucie humoru i ten śmiech będzie raczej mi towarzyszył przy znakach ognistych, może przy znakach powietrznych, ale tym razem te czytania są takie, że muszę wam powiedzieć, że drugi raz, bo pierwsze czytanie, które teraz wykonałam, było dla byka, drugi raz śmieję się przy znaku ziemskim z żywiołu ziemi. Panna, nie wytrzymam. To jest po prostu czytanie pod tytułem Jak się obronić przed dobrą zabawą. <laughs> Posłuchaj, to jest coś cudownego. Anioły mówią tak: masz naszą ochronę. Baw się, baw się jak dzieciak. Szóstka pucharów, tak? Trójka pucharów. Celebruj, raduj się. Dziesiątka kielichów. Bądź zadowolona emocjonalnie z kontaktów z innymi ludźmi. Co robi panna? Siódemka buław. Ja muszę się obronić. Ja muszę się przed tym bronić. Ja muszę się przed tym bronić. To jest niepoważne, to jest niepoważne. Ja nie wiem, czy ja tego chcę. To powinno być poważne. To powinno... W takim nastroju, to, to tło tego czytania jest w takim nastroju potężnej refleksji nad sobą i pracy własnej nad sobą. Tylko to, czego nie wiesz o tym nauczycielu. On mówi tak, posłuchajcie teraz, moje panny. Życie uczy żyć. Jeżeli wycofujesz się z życia do tej samotności, nie dopuszczasz tej energii życia do siebie, to ja nie mogę ci udzielić lekcji, ponieważ nie zbierasz nowych doświadczeń. Tak?
Ponieważ nie zbierasz nowych doświadczeń. Być może miały miejsce w waszym życiu takie sytuacje, że kiedy próbowaliście nawiązywać nowe kontakty z nowymi osobami, kiedy próbowaliście właśnie tak się bawić w życiu, zabawa ta była dość frywolna, w związku z czym zostawiała po sobie niesmak. Bad taste in your mouth. Wiesz, o co chodzi, że miałeś po tym, miałaś po tym taki niesmak. Natomiast ten nauczyciel mówi, że słuchaj, nie da się cały czas harować i zachowanie w życiu równowagi. To jest też takie fajne angielskie powiedzenie, że e, bawimy się, e, pracujemy ciężko, bawimy się, e, oni używają tego słowa ciężko, ale to znaczy, że jak pracujemy, to naprawdę dajemy z siebie sto procent, jak się bawimy, to też dajemy z siebie sto procent. I to jest coś, czego on chciałby ciebie nauczyć, czerpania radości z życia. Po podejrzewam wielu mm, przerobionych historiach, bo tutaj już masz tą opiekę wszechświata. Co więcej, wszechświat cię zapewnia, że nie rezonujesz już z nie, niewłaściwymi osobami, bo jesteś na to zbyt mądry, zbyt mądra. Czyli ty sam doskonale zdajesz sobie, panno, sprawę z tego, która zabawa jest mądra, a która nie jest dla ciebie mądra, tak? Że ty jesteś teraz w stanie rezonować z osobami na swoim poziomie, czyli też to będą osoby mądre i możecie się fajnie razem bawić, czerpać przyjemności z życia. Yy, zupełnie fajnie. Yy, I w, w taki sposób, gdzie twoje wewnętrzne w ogóle dziecko będzie bardzo zadowolone. Tak? Że nie, nie musisz tak cały czas przed, yy, przed tymi radościami, które niesie życie, się bronić. No ale co robi panna? Nie? Panna mówi, pomyślę, ja się zastanowię, ja nie wiem, czy ja się zdecyduję, ja nie wiem, co ja wybiorę. <laughs> Słuchaj, to może być nawet taka śmieszna e, historia, że w tym czasie do dwudziestego trzeciego listopada e, Jeżeli poddasz się tej energii, to nawet y, będziesz przekonywać właśnie tych, którzy się bronią i mają jakieś wątpliwości do tego, żeby się z tobą bawili. Oni pójdą za tobą i w efekcie będzie naprawdę super zabawa. Nawet nie wiem, czy sobie jakieś domówki nie zorganizujesz albo nie dostaniesz zaproszenia na jakąś do- domówkę. Co w miłości? Dla singli ten bardzo mądry nauczyciel mówi, słuchaj, weź się dobrze zastanów, czego ty chcesz, określ te cechy i wszechświat ci to da. Bo masz już tę możliwość tej manifestacji. Rozumiesz tego, co chcesz. I to nie będzie na zasadzie, że my ci damy. Dziś manifestujesz, poczekaj, który dzisiaj mamy. A, dzisiaj mamy dwudziesty czwarty, no to wiesz co, no to tak po walentynkach, nie? To jest bardzo szybko. To jest dosłownie z dnia na dzień, to jest jeszcze w tym samym tygodniu, tylko to określ, czego ty chcesz, panna. Dla singli nowa miłość jak najbardziej e, tak, mm, jak najbardziej jest możliwe spotkać nową osobę i, i nową miłość. To jest fajne, tylko nie wiem, czy to będzie widać. O, dziewczyny stoją. Rycerz po rączkach całuje. Kurczę, tu z tą ostrością są problemy. Rycerz po rączkach całuje, tak, panowie rycerze. Przybyłem, zobaczyłem, zdobyłem. <laughs> Dla wszystkich, którzy są w związkach. Ten nauczyciel mówi, czy ty myślisz, że ja zawsze będę ciebie yy, tak srogo uczył, że nie, nie mogę cię nauczyć niczego więcej niż tylko yy, dostrzegania własnych wad? A może dostrzeż to, że jesteś tak mądrą osobą, że zdążyłaś, zdążyłaś stać się tak mądrą, fantastyczną osobą. Może chcę cię nauczyć, że życie to nie tylko obowiązki, ale to też zabawa, spędzanie czasu z przyjaciółmi, z najbliższymi. To to, że kiedy osiągamy jakieś sukcesy w życiu, kiedy nam się coś udaje, powinniśmy umieć to celebrować. Może ja nie jestem takim surowym nauczycielem, jak się tobie wydawało. To mówi do, do was wasz nauczyciel, ale panna, nie, nie wiem, ja się zastanowię, może ja jednak się przed tym obronię. Ja pomyślę, ja pomyślę, co ja wybiorę. <laughs> Dla wszystkich par, u których, że tak powiem, bardziej opadło niż się wzniosło, pozostańcie jak najbardziej optymistyczni, bo w tym miesiącu możecie robić bardzo fajne rzeczy razem. I takie, no, ciekawe, ciekawe, z wyobraźnią, zdecydowanie. Nie wiem, czy związane za bardzo z przemieszczaniem się, bo raczej bym powiedziała, że w pieleszach domowych, cokolwiek to znaczy. <laughs> Ale jeśli poddacie się temu nastrojowi, to naprawdę będziecie bawić się e, jak dzieci. Macie ochronę i em, mam teraz taki przekaz dla was, jak zapewnia ten nauczyciel. Sami dla siebie jesteście ochroną, bo jesteście tak mądrzy, że nie musicie już e, obawiać się powtarzania starych schematów i pozwolić sobie teraz do dwudziestego trzeciego listopada na wspaniałą celebrację waszego życia. I myślę też, że w kontekście nadchodzących świąt, święta zmarłych, kiedy mamy okazję spotykać się z naszymi przyjaciółmi, naszymi znajomymi, wspominać tych, którzy odeszli, to też jest świetna okazja do spotkań, do celebracji, do tego, żeby odnawiać różne kontakty. No i do tego myślę, że wy już dorośliście do tego momentu i wasz nauczyciel o tym mówi, że jesteście już tak sprawni, żeby, że możecie jasno po prostu, on, on ma do was prośbę, jeżeli czujecie się samotni, weźcie jasno określcie, czego chcecie i my tobie tę miłość wszechświat dostarczy. Dziewczyny, rycerz dojedzie, panowie, w końcu G P S wam pokaże, do której macie dojechać. <laughs> Wszystkiego dobrego, panny. Jeśli wam się podobało, to poproszę o lajki, poproszę o subskrypcję i komentarze. No i do zobaczenia następnym razem. Wszystkiego dobrego.